Cześć, z tej strony Blaszak w pięknym skinie Jimiego pod kopułą. Jak coś, to przerobię go na pandę pod kopułą. Ale w dzisiejszym odcinku pokażę wam mój nowy dom. Tak, zrobiłem w końcu domek. O właśnie, a nie pokażę. Pokażę wam po intrze. I zabijemy sobie gdzieś 4 withery. Na raz. Samemu chciałem, żeby ktoś mi pomógł, ale pomyślałam, wiecie, Jimmy pokonał 100 na raz, to co? Ja nie zabiję tam 4. Pewnie zginę, znając siebie, ale zobaczymy. A taka ciekawostka jeszcze przed intrem powiem. Chcę przywrócić Blaszany Świat, ale nie przywrócić do tamtego sezonu, bo już uważam, że nie ma co go przedłużać. Tylko zrobić nowy sezon, drugi sezon Blaszanego Świata. Myślę, że to jest dobry pomysł, bo w środę gdzieś wypadnie nowy snapshot, który mam nadzieję, że już nie będzie miał jakichś bugów jak ten. Ale dobra, nie przedłużając intro. Jesteśmy po intrze i tak. Pokażę wam, sprawdzę, czy w ogóle się nagrywa, wiecie o co chodzi. To jest mój dom. To jest mój domek, który zbudowałem jakiś czas temu. Chciałem zrobić timelapsa, jak go buduję, za to zrobiłem tylko część, więc myślę, że nie potrzeba, żebym coś dodawał. I tak, pokażę wam. Tu jest sobie wejście. Jak coś, nie robiłem tego z żadnego poradnika. No ja wiem, że tak, no może nie wygląda, ale jestem z niego dumny. I mi się mega podoba. Tutaj jest łóżeczko. Tutaj jest taki ten, to oczywiście wziąłem sobie z internetu, jak to zrobić. Tutaj jest jakaś rzeczka, są rybki. I tutaj jeszcze zrobię sobie drzewka. Zobaczę, chociaż nie wiem, mam ochotę bardziej na Blaszany Świat, bo mało kto teraz gra i trochę mi się słabo grza w grę, w której nikt nie gra. Tak, jakoś tak nie mam ochoty zbytnio. Dlatego myślę, żeby wznowić Blaszany Świat, żeby sobie ten, ale no oczywiście nie dzisiaj. Najpewniej jak już to jutro będzie lub pojutrze. Jeżeli będzie fajny snapshot. Dobra. A tutaj jest magazyn, który jeszcze nie jest wypełniony, ale no, te tabliczki niestety muszą być. Tutaj będą rzeczy. Jasiek mi mówił, że mi pomoże oczywiście za opłatą i bo mogę mu zapłacić, nie mam co robić z moimi rzeczami. I tak.
Założę sobie zbroję. Niestety, no, jeszcze nie mam netherite'owej kopuły, która już będzie chronić przed wszystkim. <laughs> Ja nie mogę, jak kocham z tego memować. Nie żeby miały coś do Jimiego, bo jestem jego fanem, ale lubię sobie z tego memować. I kolejną rzeczą to jest znalezienie, muszę sobie znaleźć miejsce. Takie mam potki, tutaj mam tego, mam nadzieję, że mi wystarczy Soul Sanda. I myślę, że nie wiem, nie ma co przedłużać. Chodźmy, znajdźmy jakieś fajne miejsce. Może trochę dalej od mojej bazy, jeżeli one się wydostaną, ale raczej nie. O, ale fajna babuga. Może ją... Ciekawi mnie, czy Fortuna ma związek z tym, czy częściej na przykład by się pojawiały te ziarenka. To by było fajne. No w sumie możliwe, że tak jest. Chociaż w sumie jak tak patrzę, jak mi wypadają, to raczej nie. Dobra, chodź babuga. Właśnie sobie pomyślę, gdzie się w ogóle osiedlić. Mam dużo pomysłów na przyszły sezon. Między innymi mam taki chory pomysł, żeby pobić rekord Jimiego w ilości pokonanych Witherów na raz. I jeżeli nie wiecie, jaki to jest rekord, jest to rekord 100 Witherów, ale to mówiłem w sumie, na raz pokonanych. Ale mam plan, jak mógłbym to zrobić, no ale na początku trzeba będzie potryhardować się zabicie smoka, potem farmy, następnie zrobimy właśnie to Withera i między innymi będziemy też przy okazji budować. Dobra, ta papuga już mi zniknę. A dobra, to się wal papugo, nie będę. Dam mu jej tyle ziaren. O, widzicie? Jak nie chcesz, to nie. Dobra, najwyżej dednę. Albo wydostaną się i zniszczą mi cały teren i będzie zabawnie. Ale przecież przynajmniej będzie zabawnie. Muszę niestety włączyć shaderki. Już to zrobię, bo mam tego. Mam, jak to się nazywa? No powiększoną gammę. No wiecie, o co chodzi. No, że nie mam ciemno. <laughs> No wiecie, o co chodzi, myślę. Oj, no widzicie sami, o co mi chodzi. Dobra, nie podoba mi się to, że tutaj jest kanion, ale damy radę. Damy radę. Dobra. A właśnie. No to jak sobie kopiemy, to nie będzie mój pierwszy Wither. Znaczy, to nie będą moje pierwsze 4 Withery. Dlatego, że już pokonywałam Withera. Miałam odcinek z pokonywaniem Withera. Niestety nie nagrał mi się głos. I możecie zobaczyć zaraz klip, gdzie sobie właśnie jestem i pokonuję Withera. Niestety nie nagrał mi się głos. A przy okazji jeszcze robiłem sobie Withery z Tolem. Wtedy, że też mam z tego nagranie, więc też zaraz wam wyślę. No to macie te klipy.
Jesteśmy po tych klipach i jeszcze w dodatku to jest mój ten, mam już trzy gwiazdy netherowe, więc taka ciekawostka. No. To chyba dosyć ciekawe w sumie. I co? W ogóle nie wiem, czemu taki długi tunel buduję. Trochę się po prostu zagadałem. No co? Chciałabym porobić trochę bardziej, potryhardować tego blaszanego świata. Potryharduję sobie go. A oczywiście pierwszy odcinek sobie nagram w jeden dzień, pewnie będę sobie długo go nagrywał. Żeby już pokonać smoka tak dosyć szybko, żeby potryhardować, żeby to był taki fajny materiał. Taki miły do oglądania, bo lubię takie materiały, kiedy ktoś tak jest wszystko tak ładnie zmontowany. Może nie będzie to tak jak w tych pierwszych odcinkach, bo szczerze to było fajne, to było właśnie w moim stylu, ale no nie było to dobre, bo tam takie randomowe... Nie no, myślę, że coś takiego, ale dopracowane bardziej. 4. Dobra. To sobie odłożymy. Hop, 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 hop. Hop, hop. Dobra. Myślę, że... Ej! Ja mam taki pomysł, bo... Ja mam taki pomysł. Co jak ta muzyczka, która jest w tle, może cicho, jest trochę niepasująca. O! To raz było, kiedy pokonywałem smoczka. Mam nadzieję, że nie jest za głośno, ale czy będzie ważniejsze to, co będę robił. No może to nie jest tak dużo, ale ja tam się tym jaram. Dobra, o nie. Dobra, to już zlamiłem. <laughs> Ja nie mogę! Ja jestem takim geniuszem, prawda? Wy chyba o tym wiecie już.
Oj, oj. Ale jestem głupi! Po co 4 withery naraz, no? Żwir. <laughs> Ja no, ja kocham tą grę. Żwir. Zjedzmy sobie. Nie mam strzał. O mój Boże, ale ja jestem głupi. Zapomniałam strzału. Jak ja ich niby pokonam? Nie, no czy ja mogę? EC. Błagam strzały. Wybaczcie mi to. Wybaczcie, okej? Ja mogę zapłacić netherite'em. Ale ja wiem, że to są cheaty, ale no ja tego nie mogę tak zrobić. Wiem, piękna nazwa. Przepraszam was. Myślę, że i tak pokonałem tyle witherów naraz, to może mi wybaczycie. Robimy go jednego. Robimy jednego. No ho, ho, ho. Przepraszam, przepraszam. Czuję się teraz źle z tym. Ale jestem lamusem. No właśnie, se stręża walnę. No, Ez. Ez. Pierwszy. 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 A. Teraz robimy drugiego. Drugi. Chodźcie, chodźcie na solo. Chodź na solo! Ale ten stręcz dużo daje. Pokczampy. Jak tak teraz myślę, czy ja serio potrzebowałem tej strzały? Kolejny i na ostatni. Ej, muzyka mi się skończyła. Ej, bo ja zaraz ale jestem głupi, bo muzykę puszczałem.
Dobra, wypijemy sobie Strange'a, bo zrobiłem ich za dużo, bo ktoś mi miał pomóc, ale w sumie o mnie zapomniał, więc sadgę, ale i tak porobiłem tych Witherów na S. Znaczy jeszcze nie wszystkich. Ej, no to co, następnym razem robimy takich 100. 1, okej? Jestem głupi. Na pewno dam radę. Co to było? Czemu ja tak wyskoczyłem? Opa. Ale to jest dobrze, że pokonuję 4 naraz, bo prawda jest taka, że jak ostatnio pokonywałem sobie jednego Withera, to był dla mnie za easy. Ale ej, ja tak sobie mówię, że easy, easy. Mam trochę słabą pozycję tego. O, taka jest lepsza. I teraz robimy sobie go z mieczem Kryt. Kryta jeszcze bym zrobił. Jak ja za głupi jestem. I S. O, skobla! Skobla! Dobrze. No. Porobiłem właśnie 4 Withery naraz. Wiecie, czemu jestem taki zabawny? Bo pokonałem właśnie 4 Withery naraz. I niby mam teraz 7 witherowych starów. Ale wyobraźcie sobie, że nie mam bloków. <laughs> I nie mogę zrobić sobie beaconów, bo nie mam bloków. Dobra, mam nadzieję, że wam się podobało. Coś czuję, że za głośno była ta muzyka. Wow, fajnie to wygląda. Następnym razem muszę zrobić sobie trochę więcej, 100 takich. Nie wiem właśnie, co nagrywać z tego serwera, bo przyznam się, że tak sobie wymaksowałem i mogłem oczywiście, mogę sobie dalej robić te domki. I taki był mój plan i myślę, że tak będę robił, ale tak od czasu do czasu będzie i Blaszany Świat albo serwer, kiedy na przykład się wkurzę w Blaszanym Świecie, bo coś stracę, to pójdę sobie na serwer. Będę tak sobie skakał, chociaż tak nie lubię, ale no może polubię, może polubię. No i co? No mam tyle gwiazdek. Mi się tam podobał ten odcinek. Nie wiem, może wam się też podobał, ale chciałbym, żeby wam się podobał. No. To taka fajna rzecz by była. No i co? No chcę bardziej właśnie potryhardować na Blaszanym Świecie niż tutaj. No zobaczymy. Właśnie będę pierwszy odcinek na przykład sobie nagram. Jak będzie dużo montowania, ale będzie taki fajny. I no następny odcinek potem będzie odcinek z walczenia ze smokiem. Taki mam plan, żeby najpierw znaleźć twierdzę i w ogóle w miarę sobie znaleźć diaksy i ten.
Potem będzie walka ze smokiem, potem elytra i ogarnianie enchantów. Właśnie, przydałaby się farma chyba piglinów bym zrobił, bo można by było też pobić rekord Jimiego, jeżeli chodzi o pobijanie rekordów. Też ten level, znaczy on stracił 1000 level, bo wbił 1000 level, to jest fajny rekordzik, który mógłbym pobić, ale musiałbym zrobić tą farmę. Ale farmę myślę, że to jest dobry pomysł, żeby pobić ten rekord. Może znajdę na przykład wioskę. Zobaczymy też, jaki skin mi wypadnie. No ale najważniejsze jest to, że będą to na snapshotach. To jest dla mnie najważniejsze, no bo snapshoty to jest no fajna rzecz. I dlatego w sumie chcę wrócić do Blaszanego Świata, bo snapshoty są fajne. Nie sądziłem, w ogóle ten ametyst jest piękny. I nie mam pomysłu w ogóle na taką przyszłą bazę, jaką mógłbym zrobić na tym. Na moim Blaszanym Świecie, sezonie drugim. I zastanawiam się, bo myślałem właśnie nad tych takich domkach, na takich świątyniach, bo może już zrobiłem takie, ale mi się mega to podoba. Tylko że tym razem zrobię bardziej takie wymagające to. I chciałbym, tak wiem, to będzie beka w komentarzu. <laughs> Dobra, to jest dla mnie beka ze mnie. Chciałbym zrobić wielką latającą wyspę. Bo zwykle robiłem sobie małe. I chciałbym sobie zrobić taką wielką latającą wyspę, na której sobie zrobię takie wielkie, takie japońskie. Będzie problematyczne to, że nie mam liści, ale mógłbym sobie zrobić takiego, nie wiem, żeby liście były takie tego koloru. Zrobić sobie tekstur paka. To jest pomysł, żeby sobie zrobić takiego tekstur paka, żeby były różne kolory. No, na przykład do jakichś drzewek specjalnych. No, to jest jakiś pomysł i myślę, że go zrobię. I póki co. No i jeszcze muszę sobie skina ustawić. Bo mam Tijimiego pod kopułę, chcę sobie zrobić, żeby to będę ja. Oczywiście pod kopułą. Więc mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. I to była też zapowiedź Blaszanego Świata. Trochę pogadałem, trochę pokazywałem, co się zmieniło. Trochę sobie tam powalczyłem z potworkami i co? Subskrypcja i łapka w górę. Byłoby mi bardzo miło, żeby wbić 100 subskrypcji. To trochę śmiesznie brzmi. Ale chciałabym to zrobić w końcu. Bo tak, dobra. Nie przedłużając. Cześć.